Witajcie, ja jestem Zwieracz i w dniu dzisiejszym będę komentował, będę analizował, przepraszam, replay Rollera. Jest to gracz z Ligi Złotej i zadał on mi następujące pytanie, a raczej problem, który chciałby rozwiązać, a jest to konkretnie największy problem mam z ogarnięciem wielu baz, jak gram na Protossa. Zawsze wpadnie mi tak pięć zelotów i po bazie. Bardzo lubię grać roache, tylko dostaję na twarz Immortal, Sentry, Zelot i G G. Nie poszło mi ogarnianie baz. Trzy to troszkę mało, tak mi się wydaje. Jak mam grać roachami na Protossa, żeby nie umrzeć od Immortali, Sentry i Zelot. Na samym wstępie ci powiem, że grasz na Protossa, to w większości przypadków... Kurczę, co ja włączyłem? W większości przypadków yy, roache nie wystarczą. Ja szybko się tutaj przełączę na ten właściwy replay, przepraszam bardzo. Muszę jeszcze pobrać mapę. Już przechodzimy, już przechodzimy, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Eee, dobra, już jesteśmy we właściwej grze. Mapa to jest mi nieznana, nie pamiętam nazwy, w każdym razie to nie jest istotne. Gra Laurer, złoty zerg na, na przeciwnika Johnny, który gra Protosem. Dobra. Przewiniemy troszeczkę repka. Jak już przed chwilką powiedziałem, jak grasz na Tosa, same roache nie wystarczą. Chyba że grasz takim stylem, że wysyłasz kilka roachy tutaj, wysyłasz kilka roachy tutaj, robisz mu jakiś drop domaina, w tym czasie techujesz na przykład do Broodlordów, infestorów i, i kiedy już on już w ogóle nie wie, co się dzieje, mu, myśli sobie, dobra, rozwalił mi pół maina, rozwalił mi expa, mogę tylko zaatakować, spróbować go zniszczyć, to ty wtedy masz właśnie tech, Broodlordy, infestory i spokojnie sobie możesz poradzić. Jeżeli grasz takim stylem, że mm, budujesz masę roachy, czekasz aż on zaatakuje, nie ma szansy, żebyś to wygrał. Dobra, jest około minuta, jest, jest minuta ósma. Grasz na Protossa. Mm, ja się troszeczkę znowu zapędziłem. Dobra, mamy dużo czasu, sobie spokojnie ten replay przeanalizujemy. Jest scout. Co, co robi przeciwnik? Robi Forge'a, czyli zapewne będzie Forge Fast Expand. E, prawdopodobnie, bo też może ci spróbować e, wcisnąć jakiegoś Cannon Rusha tutaj. To sobie spokojnie patrzysz, czy masz Overlorda, widzisz, czy nie, czy nie biega gdzieś tutaj probka, nie próbuje postawić pylona. Jest ok.
I w tym momencie, jeżeli Protoss tak na mnie gra, czyli stawia Forge Fast Expanda, ja w okolicach czwartej minuty, czwarta trzydzieści stawiam już drugiego expa. Dlaczego? Dlatego, gdyż y, wiem, że Protoss robi expa, on będzie chciał bronić tego expa, y, mam czas, jestem bezpieczny, Protoss mnie nie zaatakuje, mogę zrobić drugiego expa, mogę przydronować, zatechować, zrobić upgrade'y, zrobić layera, zrobić queenówki, rozprzestrzenić creep, postawić linka przed jego bazą, popatrzeć, czy robi upgrade, czy będzie bardziej szedł w jakiś push typu eight gate, czy seven gate, six gate, seven gate, Blink Stalker. Różne są odmiany. To są w, w większości all-iny na dwóch bazach, ale zaraz o tym. Mm, wiem, że nic mi nie grozi, stawiam expa, spokojnie sobie, tak myślę, do ósmej minuty jestem bezpieczny. Jak mogę stwierdzić, że jestem bezpieczny? Tak jak już mówiłem, stawiam linga pod jego bazą, patrzę, czy wychodzi tym swoim wojskiem. Super tutaj roller wysłałeś Overlorda. Tak w okolicach, yy, w okolicach myślę siódma, ósma, siódma minuta wlatujesz mu do bazy, yy, do maina, patrzysz, co buduje. Zobaczymy, czy w tym momencie to zrobisz. Siódma minuty niestety nie wysłasz Overlordów. Teraz jakbyś wleciał, zobaczyłbyś, zobaczyłbyś trzy gate'y się budujące. Mm, czwarty na dole. Ile ma gazów w, w, w naturalu? Ma zero gazów, czyli podejrzewam, że będzie jakiś six gate. Ale jest to gracz z Ligi Złotej, także build orderu jeszcze może e, takiego nie znać. Robi upgrade plus jeden na atak. Możesz spodziewać się jakiegoś pusha. Robi upgrade, możesz spodziewać się jakiegoś pusha. Co robisz? Robisz, ile masz robotników? Jest minuta ósma, masz tylko czterdziestu robotników. Zobacz, że grając zergiem musisz wykorzystać fakt, że masz larwy. Jak masz larwy, yy, masz do wyboru jednostki, drony albo jednostki i drony. Inne rasy, czyli Terran i Protoss, mają tylko jeden wybór. Jednostki i robotnicy, czyli odpowiednio proby i yy, S C V. Ty masz wybór. Jeżeli wiesz, że jesteś bezpieczny, to dlaczego by nie zrobić samych dron, zrobić sobie silną ekonomię, dostawić drugą bazę, makrohacze, zrobić upgrade'y i później dopiero robić same jednostki. Jak już wcześniej robiłeś same drony, masz super ekonomię, to teraz możesz przejść i zrobić full jednostek. Wtedy, kiedy on zaatakuje, mu się ten push nie uda, on ma od ciebie mniej dron, może, może armię straciłeś, ale ty masz więcej, więcej masz robotników i masz większe możliwości produkcyjne.
Dobra. Chcesz postawić expa, jest probka, zaraz pewnie wyślesz swoje jednostki. Dziesiąta minuta, masz, masz sto limitu do sześćdziesięciu Protossa, jest, jest ok. Różnica limitu jest naprawdę ok. Zobaczmy, czy masz speeda do roachy. Speeda do roachy masz, jest super. Będziesz mógł w miarę nie dać się tym stalkerom kajtować. Te spine crawlery mógłbyś troszeczkę przesunąć do przodu. Yy, masz full roachy. Dobra. Yy, taka sugestia ode mnie. Jeżeli gra, yy, jeżeli przeciwnik gra właśnie Forge Fast Expa, staraj się zrobić tam kilka lingów i sobie je skolejkować na ataku, gdzieś tutaj wszędzie atak, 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 atak skolejkować, żeby ten ling sobie biegał i badał, czy gdzieś się nie wkradła probka i nie chce wstawić potencjalnego proxy pylona, którym później mógłby Protoss przesyłać jednostki podczas pushu. Mm. To jest z pozoru bardzo ważne, bo jeżeli Protoss wetknie ci pylona w takim miejscu, potem przyleci sobie obserwką, zwarpuje kilka zelotów, w międzyczasie e, zrobi pusha do odciągnięcia uwagi e, z, z, z głównej strony e, i tutaj w międzyczasie wytnie ci zeloty, no to wytnie ci drony, to, to jesteś do przodu z ekonomią i jeszcze w ogóle nie wiadomo, czy, czy, czy wybronisz tego pusha. Jeżeli w ogóle zwarpuje sentry, walnie tutaj force fielda na rampie, to już jesteś w ogóle w ogóle zmniejsza to twoje szanse na, na obronę tego ataku. Dobra. Protoss się cofnął, zobaczył twoją bandę roachy. Zobaczył twoją bandę roachy, się cofnął. Co w tym momencie robisz? Ekspujesz. Ale czemu nie zaekspować dwa razy? Powinieneś zaekspować dwa razy. Protoss się cofnął, wie, że nie jest w stanie cię zabić. Zobaczyć, co kombinuje, wysłać tutaj jednego linga, sprawdzić, czy nie buduje expa. Spra- podbiec tutaj, zobaczyć, gdzie ma armię, zająć Xelnagę, tą Xelnagę masz, super. Zobaczmy, czy widzisz jego wojsko na tej Xelnadze. Nie widzisz jego wojska, dobra. Możesz też zobaczyć właśnie, yy, gdzieś zmorfować Overseera, wlecieć mu do bazy, co dalej techuje, bo może techować, prawdopodobnie będzie właśnie techował jakieś yy, Immortale, Kolosy bądź Archony. Yy, ale najpewniej będą to Immortale z Kolosami. Yy, nawet chyba tak napisałeś. Masz Infestory, super jednostka. Yy, naprawdę opłaca się ją robić zawsze. Jeżeli, yy, jeżeli wiecie, że jesteście do tyłu, że ciężko wam będzie wygr- wygrać grę, zróbcie infestory, one naprawdę mogą wam y, pomóc wyjść z opresji, bo w innym, jeżeli będziecie robić normalne jednostki, y, nie posiadające jakichś tam specyficznych umiejętności, to, to możecie być pewni, że przeciwnik w pewnym momencie po prostu was przemakruje. A jeżeli jesteście dobrzy, dobrzy tymi infestorami, że tak powiem, mikrujecie, czyli rzucacie fangale, uciekacie, to yy, może uratujecie grę. Jest taka możliwość. Dobra.
Tu cię Protoss atakuje. W tym momencie powinieneś podbiec bardziej tymi roachami, żeby tam z tyłu one się nie, tak nie biegały, nie zapętlały, tylko podbiec i walnąć salwę, żeby wszystkie atakowały. Infestorami nie powinieneś w życiu tak wbiegać w wojsko. Wbiegłeś tak pewnie, bo kliknąłeś fungal, podbiegłeś tutaj i wszystkie infestory biegły, ty nie masz hotkeya, nie masz kontroli nad tymi infestorami, nie mogłeś, nie mogłeś ich po prostu dobrze cofnąć. Też bardzo ważne mieć główną armię, ja przynajmniej tak mam, yy, główną armię pod jedynką, jakieś infestory pod dwójką, pod trójką, broodlordy yy, czy inne tego yy, typu jednostki, co yy, wymagają oddzielnej uwagi, oddzielnego jakby mikra. Dobra, jedziemy dalej. Infestory straciłeś, wielka strata. Jest to wielka strata dla ciebie. Lepiej stracić te roache niż infestory. Już ci się gromadzą nadwyżki. trzynasta minuta, masz, masz pięćdziesiąt dwa drony, nie jest to jakaś superowa ilość, w ogóle nie masz saturowanego tego drugiego expa. Jak już wcześniej powiedziałem, masz tysiąc pięćset kasy, postaw tego następnego expa. Tos nie ekspuje. To jest zrozumiałe w, w złotej lidze. Wyżej już pewnie jakby wywierał na ciebie taką presję, już by zaekspował, już właśnie widzimy, że będzie ekspował, stawiał pylona. Zaraz zapewne postawi Nexusa. Mm. Powiedziałeś, że nie ogarniasz yy, trzech lub więcej łaz. To już jest kwestia ogrania, to już jest kwestia ćwiczenia. Jedynie ci mogę powiedzieć, jeżeli nie masz przypisanych, przypisanej komendy centrowania kolejnych baz, yy, polega to na tym, że yy, jeżeli klikniesz ustawiony przez ciebie yy, przycisk, to yy, kolejno ci się kamera centruje, centruje na yy, kolejnych haczerkach. Dzięki temu możesz szybko się między, przełączać między bazami i dawać injekty, ale myślę, że pewnie masz tą opcję włączoną, sobie ustawioną. Jeżeli nie masz, to, to napisz na czacie, jak skończę analizować replaya, wytłumaczę Ci, jak to zrobić. Yy, przy okazji inni się dowiedzą i będą mogli efektywnie po prostu makrować. Dobra. Mm. Jeszcze raz, co powinieneś teraz zrobić? Powinieneś teraz zaekspować, yy, zobaczyć, co przeciwnik robi, te, zobaczyć tego expa, starać mu się teraz od boczku tutaj tymi roachami podbiec, zesnajpować tego expa i ucieka. Zyskałbyś dodatkowy czas, yy, kiedy Protoss nie wydobywa z tej bazy, tym samym nie ulepsza swojej pozycji yy, w makro i nie ulepsza yy, ekonomii. Jakie masz upgrade'y? Masz upgrade jeden jeden, twój przeciwnik ma trzy zero. No widzisz, to już jest, przeciwnik ma dosyć dużą przewagę nad tobą. Robisz tutaj upgrade'y dwa dwa prawidłowo. Ta gra jeszcze jest spokojnie do wygrania. Jeszcze mogłeś ją wygrać. Zobaczymy, co pójdzie nie tak.
Robisz drony. Powinieneś się zrobić troszeczkę wcześniej, przed tymi dodatkowymi roachami, bo zauważ, że ten czas, w którym miałbyś te drony, one by ci po prostu wydobyły bardzo dużo minerałów, a te roache po prostu stoją i nic nie robią. Dobra, jest push i są twoje force fieldy, z którymi nie możesz się uporać. Dobra. Widzisz taki push i to jest właśnie kontrola mapy. Jeżeli byś widział, że przeciwnik chce zaatakować twojego expa, czyli yy, nie wiem, miałbyś tutaj linga jakiegoś czy overlorda tutaj wiszącego, którego przeciwnik nie byłby w stanie zauważyć bez żadnego aira albo obserwatora, byś widział, że on idzie. I co w tym momencie byś mógł zrobić? Wysłać od razu tutaj armię, część lub całą, zaraz powiem dlaczego część. Yy, miałbyś już troszeczkę nawet większe pole do walki, tak? Czyli on tych force fieldów musiałby postawić więcej, żeby ci odgrodzić armię i tym samym by zużył więcej energii yy, na rzucenie ich. Dobra. Dlaczego część armii? Jakbyś widział, że yy, przeciwnik atakuje, miałbyś już w tym momencie nad nim przewagę, zakładając, że macie podobną armię, tak? Jeżeli widzisz, że atakuje, czyli na przykład yy, idzie tą drogą, idzie tędy, idzie tędy, tędy będzie wchodził, masz tutaj Overlorda, szybko część roachy na jedynkę, drugą część na dwójkę, tymi roachami idziesz tutaj, yy, drugą grupką schodzisz na dół, w tym momencie, kiedy on wbiega, yy, cofa, yy, bieg, bierzesz tą pierwszą grupkę roachy i go flankujesz od tyłu. W StarCrafcie ogólnie mm, sprawdzają się bardzo proste metody yy, przechytrzenia przeciwnika. Nie trzeba atakować z trzystu stron, w międzyczasie spuszczać bane dropy, harasować expa. W StarCrafcie naprawdę wystarczy zrobić prosty, jakiś prosty triczek, typu właśnie flanka, żeby, żeby, żeby mieć nad przeciwnikiem przewagę. Bo zauważ, że jeżeli zaatakujesz go z dwóch stron, to masz pewność, że przeciwnik będzie musiał zużyć więcej energii na force fieldy, że twoje roache nie będą gdzieś z tyłu zamotane i nie będą mogły zadawać damage'a, kiedy te z drugiej strony spokojnie będą mogły e, atakować wojska przeciwnika. I Protoss no po prostu, jeżeli go zmiażdżysz, nie będzie miał możliwości ucieczki, cała jego armia zostanie zniszczona, ty domasujesz jednostek, przejdziesz się po jego expach i spokojnie miałbyś wtedy grę wygraną. Tylko nie jestem pewien, czy taką armią byś zniszczył, no taką armię, no ale to już wynika, wynika z tego, co wcześniej powiedziałem, że e, najpierw robisz wojsko, albo najpierw robisz drony i wojsko, a później robisz yy, same wojsko, tak? Najpierw rób same drony, kontroluj, kontroluj mapę, patrz, co przeciwnik robi, czy zamierza, yy, zamierza pójść w agresję, że tak powiem, I wtedy oceń swoją sytuację, co musisz robić. Czy musisz zrobić trochę wojska i trochę dron, czy możesz założyć expa, a nawet dwa expy, zrobić drony, zrobić upgrade'y, potem, yy, potem zrobić armię i mieć większe możliwości wygrania gry. Dobra, to myślę, że ten zniszczy ci expa. Jesteś naprawdę teraz w potrzasku, nie masz expa, on ma expa drugiego, ma większe możliwości produkcyjne. Teraz co mógłbyś zrobić, to ja bym yy, byś wybronił tego pusha, bo chyba go nie wybronisz. Założyć trzy expy, tak, dokładnie trzy expy, bo w tym momencie jesteś naprawdę do tyłu, a założenie trzech expów yy, umożliwiałoby ci, yy, jeżeli przeciwnik by się ich nie dopatrzył, umożliwiałoby ci potencjalne yy, przemakrowanie yy, twojego oponenta. Dobra. Force fieldy. Jeżeli przeciwnik rzuca takie force fieldy, nie staraj się atakować do tyłu. Cofnij się, poczekaj, aż force fieldy znikną. W międzyczasie dobiegną jeszcze jakieś roache, zwiększysz swoje szanse na otwarcie pusha i zaatakuj jeszcze raz. Znowu rzuci force field, znowu się cofnij. On już w pewnym momencie nie będzie miał y, po prostu energii y, na dalsze rzucanie force fieldów i wtedy będziesz mógł spokojnie się w niego y, wepchać i mm, D P S-ować jego armię. Dobra. Cofasz się, starasz się jakoś bronić, tutaj już nie masz expa, no, już raczej ma zbyt dużo przewagę nad tobą, nie dasz rady.